Dobra, może na początku się przywitamy, tak by the way, nie?
No to cześć, Maciek.
Ej.
Badumc.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
W naszym odcinku, nie wiem którym już nawet szesnastym?
Tak. Cholera wie, czy to istotne, może to będzie wasz pierwszy, który obejrzycie. Mam nadzieję, że nie ostatni. <laughs>
Tak nikt tego nie ogląda.
Oj tam.
Nie wiem, do mnie piszą, e, pozdrawiam Natalię, pozdrawiam Krzysia i... E, o Jezu. Olga, Ole. Tak, zapomniałem już, jak się nazywasz.
To nie jest dobre. A ty kogoś chcesz pozdrowić? A, pozdrawiamy Kasię. To dzisiaj ja pozdrowię Kasię.
Pozdrawiamy Kasię, tak. Zawsze pozdrawiamy Kasię. Nasz jedyny stały widz.
A.
Jeszcze możemy pozdrowić Angelę.
Tak, a i An- Angelę serdecznie pozdrawiamy. I to właśnie, słuchajcie, ten odcinek dedykujemy Angeli. Angela chciała, żebyśmy jej fajny odcinek zadedykowali, więc to jest odcinek dla Angeli. Ja mówię, to jest odcinek dla Angeli.
<laughs> O Jezu, ona, ona nie będzie zadowolona z tego odcinka.
<laughs> Cicho, to jest odcinek dla Angeli. <laughs>
Dobra, więc y, dzisiaj zajmiemy się... Nie k***. No, o dziwo.
Jak to?
To wypikasz chyba.
Tak, to wypikam, żeby...
<laughs> Oglądalność nam spadła, no nikt nie chce słuchać o koronawirusie.
Tak.
Także no.
Dzisiaj zajmiemy się słownikiem slangu.
O nie, o nie.
Tak, słownikiem slangu. <laughs> I mamy dla ciebie, Agatko, kilka pojęć.
Bo co, bo taka niefajna jestem i nie znam pojęć, tak?
Tak, ale zdziwisz się, nawet są jakieś o tobie.
Wspaniale, dobrze, lecimy z tym.
<clears throat> Czy jesteś na to gotowa?
Nie. <laughs> Ale jak ma być odcinek specjalny, to idealnie.
<laughs> Dobrze. To może to pierwsze na razie zostawimy.
Tak, tak.
Dobrze, Maciek, wybierz.
Dobrze. Yy, mm, co to według ciebie znaczy dowartościować ptasznika?
Ech, a mogę zadawać pytania pomocnicze?
<laughs> Możesz.
Dobra. <laughs> Nie, nawet nie wiem, o co pytać. <laughs>
<laughs>
E,
<laughs> Chwila zawiechy.
Nie, on po prostu wyszukuje w, w necie.
tak, w mojej Wikipedii umysłowej. E, dobrze, czy jest to coś sprośnego?
Mhm.
Tak.
Dobra, to w takim razie to będzie wypowiadanie się bardzo pozytywnie o czyimś członku.
<laughs>
To jest moja teoria.
Blisko, powiem, blisko.
No, zdradź mi tę tajemnicę.
Otóż to jest po prostu synonim na...
Oh, yes, Daddy.
Nie.
<laughs> Tak.
Oj, złe. Oj, złe.
Tak. Dobrze, kolejne słowo to twoje nazwisko. Czech.
Co może oznaczać, czym jest Czech?
Czym jest Czech?
Ktoś, kto nic nie wie?
<laughs> To by mogło być świetne określenie, ale nie.
<laughs>
Ehm, podpowiem Ci bardziej, to jest używane głównie na Śląsku. Na Śląsku, tak? Czy to jest Dolny Śląsk?
Tak, na Śląsku.
Śląsk, okej, dobra. No nieważne, Śląsk. Czy to coś Ci podpowie może? Wątpię, ale, ale Śląsk.
<laughs> Czy to jest sprośne?
Nie.
Nie, nie jest.
Dobra, to jest chociaż tyle dobrego. Ktoś, kto się, ktoś, kto się odłamał od rodziny, bo jak Czechosłowacja była razem i teraz już nie jest, to to jest takie, wiecie, taka analogia bycia oddzielonym.
Ale, ale czemu uważasz, że to jest ktoś?
Nie wiem.
Właśnie.
<laughs>
To nie jest ktoś.
Czarne historie, myśl, łam schematy.
A, dobra. Nie wiem, jakiś ziemniak po śląsku. <laughs>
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 Czy, nie wiem, jak czes- czeskie żelazko może.
To jest określenie na, na twarde narkotyki na Śląsku. <laughs>
<laughs> Ale wymyślili? Bo co, bo wszystkie są z Czech?
Kolejne słowo. Rabażan.
Jak?
Rabażan.
Rabażan.
To jest skrzyżowanie rabarbaru z bażantem.
Wspaniale. I co z tego wyszło połączenia?
Rabażant.
Dobrze, to jak wygląda rabażan?
Mm, no taki rabarbar, ale z piórami.
W sumie coś, coś w tym jest.
No.
Coś w tym jest.
Tak?
Coś to blisko.
Coś trafiłam?
Trochę.
Rabarbar z piórami, dobra, myśl.
Jakbyś tak sobie tak siedem, piu siedem, siedem piórek sobie połączyła.
Co? Siedem piórek?
Tak, siedem piórek jakby były zielone same, same takie.
Zielone pióra. Siedem zielonych.
Ułożone tak centralnie, że się łączą w jednym punkcie.
A!
<laughs>
Mamy to. <laughs>
Dobrze, dobrze, moja droga. Tam śmieszne. Powiedz nam, co to jest kula szpiegula.
To będzie gruba dziewczyna, która stalkuje faceta. To będzie kula szpiegula.
Za daleko, za daleko.
<laughs>
Nie. Dobra, kula szpiegula. Yy, kamerka, kamerka internetowa.
Tak, taka
Taka...
Znaczy nie internetowa, ale kamera ogólnie, tak, monitoring.
okrągła.
No taka ten.
<laughs> Brawo! jeden zero dla Agaty!
Boom!
<laughs> O Jezu.
Tak. Dobra, teraz mamy...
Kula szpiegula. Ej, fajne!
No fajne, no.
Kula szpiegula.
<laughs> Poczekaj.
<laughs> Teraz, teraz mamy...
O nie, teraz będę wchodzić do sklepu i... Kula szpiegula!
No to teraz mamy, słuchaj, kwiaty dla Agaty.
<laughs>
Czym są kwiaty dla Agaty?
I to nie jest oczywiste.
Nie.
Nie. <laughs>
Bardzo nieoczywiste.
Dobra. Ale chodzi o kwiaty?
Nie.
A to jest rzeczownik, <laughs> przymiotnik, czasownik.
Rzeczownik.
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 Rzeczownik i rzecz.
Określenie rzeczownika, tak.
Rzecz, tak.
Prezent. To będzie prezent.
<laughs> Oj nie.
<laughs> No tak, to paczuszka może być.
Oj nie, niektórzy by się, niektórzy by się ucieszy, ucieszyli z takiego prezentu. Ale to tylko bardzo niektórzy, wybrani przez nauk.
Nauk? Ale który?
<laughs> Czy się poddajesz?
Poddajesz się.
Tak, poddaję się.
Macieju.
Otóż kwiaty dla Agaty to jest heroina.
Aha. No fajnie. <laughs> To wolałam już kulę szpiegulę niż to.
To... <laughs>
Dobra, uderzmy teraz z, z, z najcięższymi działami.
Dobrze. Dobrze.
Co to znaczy usypiać Czecha?
<laughs> Byście się uparli, no.
<laughs> I to nie ma, nie ma nic związanego niestety z wcześniejszą nazwą.
No weź, no już chciałam. Skąd ja mam to wiedzieć? Ja nawet nie wiem, gdzie zacząć.
<laughs> Masz jakąś podpowiedź dla Agaty?
Ma to związek z poprzednim hasłem, które było już. Jest to z,
Ale właśnie powiedziałeś, że to nie ma związku.
Z Czechem nie.
z Czechem nie, ale z poprzednim hasłem.
Będzie brać narkotyki. To jest moja odpowiedź.
No, chciałabyś.
Hmm.
<laughs> Poddajesz?
No to co to? No ja się, ja nie wiem, o co chodzi, no ludzie.
Dobrze, proszę Maciej.
To jest to synonim dowartościowania ptasznika.
Synonim e, um,
<laughs>
<laughs>
Ach, z tym hasłem.
Agata, żeby ciebie, żeby teraz ciebie <laughs> dowartościować, to powiemy ci jeszcze, że są na przykład takie określenia jak drażnić predatora, czy ubijać mikser.
O nie. No. Nie mam słów.
Oczywiście jest tego wiele więcej, ale no.
Ale to są śmieszne akurat.
Się domyślam. Męska obsesja, no. Tak, myślę, że starczy.
Tak.
Ja mam dość.
Tak, a że mieliście dość,
Tak.
to, to postanowiliśmy właśnie zrobić coś innego, śmieszniejszego.
Czy to, to śmieszne, to, to też nie wiadomo, ale, ale coś innego.
Tak, zobaczymy, wyjdzie w praniu.
Yy, także
Zostawajcie w domu, bo to się jeszcze nie skończyło.
się prędko nie skończy.
Tak.
Powiedział Maciek, który się ze mnie śmiał, jak dezynfekowałam ręce, zanim to było modne.
O, a masz swoją maseczkę?
Właśnie.
Mam. Ja ją też miałam kupioną, zanim to było modne.
Jaką?
Super.
Jaką masz maseczkę?
Taką pięciowarstwową z filtrem.
Wow.
Wow, super.
Ja na przykład, słuchaj, odkryłam moje zdolności krawieckie i sama szyję.
Wow.
No, słuchaj.
No.
Z czego? Z powłoczki?
Nie, z bawełny, wiesz, i środek fizeliny.
Z brudnych majtek.
Z brudnych majtek, tak. Biorę takie Maćka już znoszone i szyję. To lepsza filtracja jest wtedy.
Moje ulubione.
<laughs> Słuchaj, wirus nawet się nie zbliży.
Filtr, <laughs> filtr węglowy.
Ludzie też nie, nie? Od razu.
No.
Kolejki nie ma do sklepu.
Super.
Z flanelki trzeba, nie?
Znaczy, to, to, to swoją drogą, nie? No dobrze.
Mikrofon nam działa?
Tak.
Działa, wspaniale.
Dobrze, moi drodzy, to my się żegnamy już dzisiaj. Tak, no.
Trzeba pół odcinka wyciąć po prostu, w sensie wypikać.
<laughs> Dobrze.
Boże.
Yy, że tak powiem, idźcie robić swoje, byleby w domu, byleby bezpiecznie, no chyba że na przykład udzielacie się w wolontariacie, no to, to, to nie zabronimy wam wtedy.
Tak, dowartościujcie ptasznika, nie?
<laughs>
To...
<laughs>
Yy, tak, z Czechami się nie zadajemy.
Nie mam słów na ten odcinek.
No. I, i tyle.
Popieram.
Do zobaczenia.
A jak ktoś zna łacińską nazwę rabażanu, to <laughs> bardzo proszę w komentarzu napisać.
A tak, proszę, tak, oczywiście.
Dobra, to widzimy się pa, a później kiedyś.
<laughs> Pa, pa!